Elo ludziska, z tej strony Pedro, a to jest już mój trzeci odcinek z gry Outlast. W poprzednim odcinku próbowałem uciec z tego miejsca, ale niestety... O fuck. O nie, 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 nie. Ale niestety okazało się, yy, że ten kaznodzieja, ojciec Martin, wdał nas do jakiegoś dziwnego więzienia, do jakiejś celi. Próbowaliśmy podjąć desperacką próbę ucieczki, jednak okazało się, że był jakiś wybuch i przez ten wybuch niestety wylądowałem na samym dole tego całego pieprzonego więzienia. I teraz uciekam przed tym cholernym grubasem głupim, który znowu chce mnie ukatrupić. No i co? Trzeba sobie radzić w życiu, nie? O Boże. Teraz za bardzo nie wiem, jak się stąd wydostać, żeby mnie nie zauważył. Bo nie chcę go po prostu mieć... Nie chcę po prostu mieć z nim do czynienia. Cholera, gdzie on jest? O, widzę jego oczy, cholera. On idzie. Dobra, wolę się ukryć. O, jeszcze mu się bateria wyczerpuje, to jest jeszcze lepiej, cholera. O. Już idzie. Dobra, wymieniam baterię. Tylko gdzie on... On poszedł tam. Dobra, mam teraz szansę uciec na górę szybko, żeby mnie nie zauważył. O, fuck, fuck, fuck. Nie wiem, czy on jest na górze, czy na dole. Syf, o cholera. Chowam się na wszelki wypadek pod dół, pod łóżko. Jak on będzie tutaj szedł. Bo raz jak tutaj grałem, to wszedł na górę, miałem z nim do czynienia i niestety mnie ten głupi gnój gonił. O fuck, je, o Jezus Maria, dobrze, że ja tędy, że dobrze, że tutaj schowałem.
Dobra, wracaj już sobie. <clears throat> Dobra, wy-, wyjdziemy już sobie. W porządku. O. Wszystko okej. Prosiaczek. Jezus Maria, gdzie jest ta droga, którą ja mam iść? Dobra, tam go nie widzę. Uuuu! O, fuck! Znalazł mnie. Kryj się! Cicho. O. Boże, jak spanikowałem. Kurczę, nie chcę w tym miejscu siedzieć zbyt długo, ale cholera, no nie mam wyboru. Już, kurczę, nie chcę, żeby mnie zabijał. Dobra. Cholera, baterie mi się powoli, znaczy kończą. Już zużyłem z trzy baterie chyba, czy dwie. Poczekam sobie chwilę w tym miejscu. Bo cholera, on tutaj gdzieś chodzi, ale nie wiem, czy on jest na górze, czy na dole, bo no nie wiem tego. Poczekam jeszcze odrobinkę. Jak będę miał pewność, że jego tutaj nie będzie, to szybko spadam do innego miejsca. Szybko idę się przemieścić. O dobra, słyszę go coraz bliżej. Uff. Dobra, chyba jest daleko. Trochę się boję. O Boże. Okej, jest daleko. Ła! Nie! On jest za mną! On jest za mną! O! Fuck! Znowu się do-, cofnąłem do tego miejsca, do którego wróciłem. Znowu reload baterii.
Uff. O Boże, ale wrzasnęłem. Aż sam się trochę przeraziłem. Uff. Wychyl się. Dobra. Ten gnój idzie tam. To niech se idzie. A ja szybko pobiegnę. Stój, mordę, śmieciu. Szybko idź. O! O, szybko, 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 biegnij tam! Okej. Nie złapiesz mnie. Dobra. O. Udało mi się przez to przebrnąć. Na szczęście. Nie ma żadnej baterii. Tędy się nie przeciśnie, bo jest za gruby. Gnój głupi. Dobra. Udało się w miarę jakoś przez to przejść. Fuck! Dobra. Jesteśmy na dole tego więzienia. To jest ten rozszarpany gościu, co był w, w poprzednim odcinku. Okej, tędy nie przejdziemy. Trzeba te drzwi otworzyć. Dobra. Czekaj, co on chce mi zrobić? Uff, Boże, co to było za spotkanie z tym grubasem? Masakra. Tak się wystraszyłem wtedy. Dobra, przeszukamy sobie tutaj te więzienia, czy te cele. Dobra, tego tutaj nie przeszukamy. Może znajdziemy coś ciekawego. Może akurat będzie jakaś bateria. W ogóle ten gościu będzie ze mną chodził tak cały czas? Tutaj chyba nie mogę. Fuck! Boże, już myślałem, że coś mi chce zrobić. Dobra. Ostatnia cela. No, niestety nic się nie udało fajnego znaleźć. Spadaj stąd. Okej. Widać, że musimy przejść tędy. Okej. Dobra, tędy nie przejdziemy. Musimy iść drugą stroną. Fuck.
Dzięki, ziomek, uratowałeś mi dupę. Dobra. Szukamy sobie jeszcze te parę cel. Kurde, coraz mniej baterii, coraz mniej baterii. One są tutaj tak ważne. Dobra, tutaj się nie dostaniemy. I idziemy dalej. Okej. O, są jakieś dokumenty. Witness, świadek, znowu. Nekrolog Wernickiego. Rudolf Wernicki. Dobra, możecie sobie, sobie przeczytać te informacje. Okej. Zakładam, że muszę chyba iść tam na górę. Albo też przejść tędy. Tędy nie przejdę, no to dobra, idziemy na górę. <clears throat> Fuck. Dobra, tutaj nie ma chyba nic. Tędy przejdziemy. Nie wiem, nie wydaje mi się, chyba nie. Chyba że czekajcie. Sprawdzimy. O, jest! Jest bateria. Pięknie. Aj, dobrze wiedziałem, żeby tutaj iść. O, fuck. Fuck! Idioto, spadaj. Idziemy tędy, szybko. Kurde! Jezu! Wiedziałem, że będzie chciał mnie zaatakować. Okej, co my mamy tutaj? Jakiegoś ziomka. Kolejnego, który się boi. No i dobra. Sprawdzimy tutaj te cele jeszcze. Okej, nic nie ma. O, zakładam, że musimy iść tutaj tędy. Kurde, nie mamy baterii już, fuck. Trzeba zmienić kolejną. I ostatnia miejscówka. No dobra, tutaj już raczej nic nie będzie, wracamy. Wróćmy się tutaj. Okej, sprawdzimy może najpierw tą miejscówkę, czy tutaj coś będzie. Tutaj się możemy ukryć. Nie, dobra. Tutaj nic nie zrobimy, idziemy tam. O, fuck, co tutaj jest?
Walrider. Czytamy sobie tą notatkę, co tutaj napisał Walrider. W tym psychiatryku ze słowem Walrider można się zetknąć na każdym kroku. Ludzie z korporacji Murkoff wprowadzili tu eksperyment o nazwie Projekt Walrider, ale pacjenci mówią o Walriderze tak, jakby był jakąś postacią, jakby był duchem lub demonem. Czymś, co znaleziono w górach. Kładą to na karb ich schizofrenicznych amonów, omanów, ale właśnie coś tam zobaczyłem. Może, może to tylko usterka kamery, albo to miejsce tak na mnie działa. No, raczej coś musiał zobaczyć, bo to ani, ani nie chyba usterka kamery, ani nic innego. Kurde, tutaj się robi powoli strasznie. No, gra się naprawdę już rozkręciła. I to nieźle. Tutaj widzę, że miga bateryjka. Dobra. Mamy baterię, fajnie. I założę się, że musimy iść tam na dół. Boże, znowu ciemno, tak strasznie. Masakra. Nie lubię, tak ciemno jest. Znajdź wyjście z kanałów, czyli jesteśmy chyba w kanałach. Tak mówił ten gościu. U kogoś tutaj przygniotło. W poprzednim odcinku taki gościu mówił, że można się wydostać tylko dołem. Czyli oczywiście miał na myśli kanały. No i dobra. Chodźmy dalej. Tutaj ten gościu coś ma, chyba nie ma. O, jakieś zapisywanie się włączyło. Dobra, idziemy dalej. Ło! To był jakiś... Co to było? Nie wiem. Dobra, chyba musimy właśnie w to miejsce, ale pójdziemy za chwilkę. Poszperamy tutaj jeszcze, może coś akurat znajdziemy przydatnego. Boże, co tutaj się dzieje? Jakaś drabina. Okej, dokumenty.
Ewangelia Piasku. Znowu ojciec Martin. Ten Bóg jest prawdziwy. Tak długo myśl- myliliśmy go z duchami, zjawami, szaleństwem. Nie chcieliśmy wierzyć. Łuski na oczach Saula były strachem, a gdy strachu nie się wyzbędziesz, widzisz, napra- widzisz naprawdę. Oto dar Walridera, Ewangelia Piasku. Największym grzechem na świecie jest rozmyślna niewiedza o Bogu. Uzyskać objawienie i nie głosić go oczekującym owieczkom. To miejsce, stanie na drodze zbawienia, to grzech, za który kara nigdy nie jest zbyt wielka. Jakaś znowu pewnie re re religia tego chorego człowieka. Pewnie znowu sobie coś wymyślił. Dobra. Teraz przechodźmy przez tą szparę. <clears throat> Zapisywanie. Odkręć dwa zawory, aby spuścić wodę. No i dobra, tutaj widać, mam jakąś mapę. Musimy chyba ten złoty i... Czy żółty i pomarańczowy zawór musimy odkręcić. I one są właśnie gdzieś w tych chyba okolicach. O, o, fuck. No nie, wy chyba nie mówicie na serio, fuck. O! Stary, stary, biegnij, biegnij, biegnij! No fuck! Jest, spadaj stąd! On mnie zabije, ja wam mówię. Okej, ekspresowa zmiana baterii. Szybko, przy okazji baterię weź. Fuck, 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 spadaj stąd! Grubasie, głupi. O nie, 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 shit! Mój pierwszy zgon w tej grze. Oderwał mi całe ciało, cały mój tułów. Dobra. No to już mamy pierwszy fail, fail w tej grze. Odkręć dwa zawory, aby spuścić wodę. Dobra, wiecie co? Może jeszcze lepiej kucnę, żeby mnie nie zauważył. Byłem zbyt nieostrożny. Boże, jak ja go nienawidzę. Może, że są tutaj te skrzynki, bo inaczej bym zginął. Okej, grubas idzie tędy. O, tutaj jest jakieś przejście, może tędy się gdzieś dostaniemy. O, ty, dobra kryjówka, można się tutaj przed nim ukryć, bo on tutaj nie wejdzie przecież, bo jest za gruby.
Okej. Idziemy tędy. Tu będzie chyba ten pierwszy zawór. Pomarańczowy. Uff, obyśmy go tutaj nie spotkali, bo się nieźle przestraszę. Okej, udało się go wyminąć. Nie ma tu żadnych baterii. Dobra, walić na razie bateria, jest ich tutaj dużo, a ja muszę odkręcić zawór. Okej, ukryjmy się szybko, bo on pewnie tutaj zaraz przyjdzie, a ja nie chcę mieć z nim do czynienia naprawdę. No. Coś go tutaj nie słychać. A, już chyba idzie. Dobra, ja się już lepiej schowam. Zaraz tutaj przyjdzie, pewnie mnie zaraz znajdzie. Raz tutaj się chyba schowałem. I akurat otworzył tą szafkę, do której się schowałem. A, mówiłem, że przyjdzie. Tylko oby nie otworzył tej szafki, do której ja, ja akurat wszedłem. Oby nie było tego samego, jak ja grałem sam. Jest... Nie! O. Oby nie otwierał po kolei. Uff. O. No idź stąd, idź. Nikt cię tu nie chce. Dobra. Poszedł sobie, teraz trzeba będzie, będzie chwilkę odczekać, aż sobie całkowicie pójdzie. Dobra, na szczęście nie, nie akurat nie, nie otworzył tej szafki, w której ja jestem. Okej. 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 Poszedł sobie. Super, że jest to wychylanie tutaj, bo dzięki temu dzięki temu możemy wiedzieć, co się dzieje za rogu, nie wychodząc z niego i nie jesteśmy wtedy widoczni. A więc tak. Pierwszy zawór mamy odkręcony. Tylko gdzie jest gruby?
Okej, ja może tutaj przykucnę sobie, się schowam. Albo przejdę sobie tą drogą tutaj, żeby mieć go na widoku może. Bo nie słyszę teraz tych, tego chlipania wody. Żeby kurde teraz sobie poszedł tam, a ja bym mógł sobie właśnie pójść w tą stronę. Może zaraz zmieni kierunek. O Boże, ale ja mam teraz takiego stracha. Okej. On poszedł gdzieś tam. Tam jest jakiś tunel, można przejść. Biegnij! Szybko wchodź tu! Dobra. O Jezu. Dzięki Bogu, że tu można sobie się schować. Kurde, on znowu idzie w to miejsce tam. Fuck. Niech kurde zawróci. Szkoda, że nie ma tu takiego patentu. O, dobra, idzie w tą stronę, dobra. Idzie w tą stronę. Ja będę miał szybko szansę uciec, ale poczekajmy chwilkę, idźmy spokojnie i powoli. O, stanął na chwilę. Jezu, kurde, i znowu idzie w tą stronę. Wiecie co? Pewnie tutaj troszeczkę... Ajajaj, fuck. Mogłem od razu chyba iść. Dobra. No, mogłem chyba jednak już od razu sobie wziąć i pójść w tamtą stronę. Może on teraz zmienia kierunek. W sumie będę mógł tutaj szybko przebiec. O, tutaj mogę sobie szybko wejść, fajnie. I tutaj może znajdę ten kolejny. Okej. Szybko przechodź! Przechodź! No nie! Fuck! Spadaj! Wstawaj!
Przełaź! No nie! Nie, proszę! W kurde! Aj! Jak on mnie zauważył? Przecież zdążyłem przejść. Obym tego nie musiał od początku robić. Fuck. No i muszę od początku. Dobra, słuchajcie, wiecie co? Z tej okazji, że są takie faile, to ten odcinek będzie o nieco krótszy, no bo no, nie chcę wam pokazywać, wiecie, tych wszystkich zgonów, ale naprawdę tutaj atmosfera jest naprawdę straszna. Słuchajcie, widzimy się w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że poradzę sobie lepiej. Sorry, żeby jest taki krótszy trochę odcinek, ale już naprawdę nie mogę w to dłużej na razie grać. Dobra, widzimy się już w czwartym odcinku.